Cześć, z tej strony SmartBob. Dzisiaj chciałem porozmawiać o rodzajach baterii, jakie możecie zastosować w swoich instalacjach OFF GRID. I jak widzicie tutaj po lewej stronie, mam tutaj przykład baterii litowo-żelazowej w tak zwanych celach pryzmatycznych, czyli są to cele, które są zespawane wszędzie wokół z blachy, zamknięte, także tutaj nie ma możliwości, żeby taką celę uszkodzić w jakiś sposób, na przykład śrubokrętem. Dalej mamy ogniwa litowo-jonowe, także w celach cylindrycznych, które tak podobnie są zbudowane, czyli mamy zamknięty element metalowy, z tej strony jest tylko taka mała uszczelka, no ewentualnie moglibyśmy tutaj wsadzić śrubokręt i ją uszkodzić, ale generalnie nic się nie stanie, jeżeli taką celą rzucimy o podłogę, to ona dalej będzie sprawna. I tutaj także widzimy ogniwa litowo-jonowe w tak zwanych saszetkach, no, na które już musimy bardzo uważać, gdyż te saszetki akurat w tej baterii są osłonięte taką blachą, jednak same w sobie są one bardzo miękkie i podatne na uszkodzenia, więc jeżeli byśmy taką saszetkę wzięli, zgięli, albo nie Boże nawet przebili, no to wtedy mamy gotową, że tak powiem, gotowe niebezpieczeństwo i takie ogniwo nawet nam może wybuchnąć w rękach. Czyli można powiedzieć, że takim pierwszym aspektem, który musimy wziąć pod uwagę, to jest aspekt bezpieczeństwa. Oczywiście w ogniwach litowo-żelazowych, jeżeli już dojdzie do jakiegoś samozapłonu, to z reguły to nie będzie zbyt spektakularne. Takie ogniwo nam się przysłowiowo pokopci i powinno później samo zgasnąć. W ogniwach litowo-jonowych no ten samozapłon będzie się podtrzymywał do momentu, aż ogniwo się całe nie spali. Więc jeżeli już montujemy takie ogniwa, to powinno być w miejscu, gdzie ewentualnie nie spowoduje to żadnych szkód. Czyli jakaś wydzielona strefa, jakiś dodatkowy domek, coś powiedzmy, gdzie coś nic nie stanie. W przypadku ogniw litowo-żelazowych one są, że tak powiem, bardziej bezpieczniejsze. Mamy także na rynku ogniwa litowo-tytanowe, których ja tutaj nie mam przykładu, jednak one się podobnie zachowują jak ogniwa litowo-żelazowe, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Oczywiście nie znaczy, że takie ogniwo od razu nam wybuchnie tutaj na podłodze. Te ogniwa są szeroko stosowane w samochodach elektrycznych i przejeżdżają miliony kilometrów i nie ma z nimi żadnego problemu. Problem oczywiście z nimi występuje wtedy, jeżeli ktoś takie ogniwo uszkodzi, tak? Czyli na przykład w takim aucie elektrycznym dojdzie do, że tak powiem, wypadku, zniesie się bateria, no i to wtedy po prostu jest problem. Samo z siebie takie ogniwo, że tak powiem, nie stanowi zagrożenia. Czyli powiedzmy mamy pierwszy aspekt bezpieczeństwa. Drugim aspektem może być aspekt ekonomiczny. Takie ogniwa litowo-żelazowe z reguły na rynku są dostępne tylko nowe. Bardzo mało jest ich używanych. Możemy je kupić zarówno na AliExpress lub też na Allegro, jakby bezpośrednio kupując same ogniwa i składając z nich samą baterię. Z reguły jest to koszt około 1000 zł za jedną kilowatogodzinę lub trochę więcej, jeżeli chodzi o nowe baterie. Ogniwa cylindryczne, no to w zależności od zużycia lub też gdzie to sprzedaje, to jest około od 4 do 10 zł za sztukę. No przy czym, żeby złożyć jakąś baterię konkretnej pojemności, to musimy ich mieć przynajmniej 100, 200 albo nawet 1000. No więc tutaj cenę jest ciężko oszacować, ale jeżeli ktoś ma dostęp do takich baterii, to oczywiście może z nich także złożyć, nie ma problemu.
W przypadku ogniw litowo-jonowych tutaj jakby jest o tyle ciekawie, że jest ich bardzo dużo na wszelkiego rodzaju portalach typu OLX albo Allegro. No i po prostu głównym źródłem tych baterii jest to, że pochodzą one albo z aut rozbitych, lub też pochodzą one z tak zwanych wad fabrycznych z fabryki baterii. W tym przypadku najczęściej jest to fabryka LG we Wrocławiu i w tym przypadku ta bateria właśnie miała taką wadę, że jedna z cel, która była tutaj, była uszkodzona. W tym przypadku ja potrzebowałem ogniwo 7S, więc mi to się idealnie zgadzało. Ósme zostało odcięte, mam nową baterię, która nie była używana i jest jak najbardziej zdatna do użycia. Czyli mamy aspekt bezpieczeństwa, mamy aspekt ekonomiczny i ostatnim aspektem oczywiście może być rozmiar albo też waga. Jeżeli ktoś planuje takie baterie instalować może, nie wiem, w jakimś rowerze elektrycznym, w jakimś kamperze albo potrzebuje je przemieszczać, na przykład na jakimś wózku widłowym, żeby zasilać jakiś mobilny plac, nie wiem, budowy, na przykład jakąś betoniarkę lub coś w tym stylu, to ta bateria tutaj waży około 15 kg, ma 1,9 kW pojemności, a ta bateria tutaj waży około 18 kg, ale ma 4,4 kW pojemności. I tutaj właśnie mamy takie dobre porównanie, bo można powiedzieć, że są ogniwa litowo-żelazowe, że tak powiem, nowszej generacji i tutaj także ta bateria jest nowej generacji, bo to jest bateria od Renault Zoe ZE40. Teraz aktualnie jest dostępny także Renault Zoe ZE50, który ma jeszcze bardziej, że tak powiem, efektywniejsze pod względem pojemności i rozmiaru oraz wagi baterie. To była trochę poprzednia generacja, która jest także sprzedawana, ale jak widzicie, dwie takie same baterie, taka sama waga, a tutaj mamy praktycznie 2,5 raza większą pojemność.
Tutaj taki krótki przerywnik, w jaki sposób szukać tych ogniw i gdzie je kupywać. Oczywiście najprościej wejść na OLX albo na Allegro, tudzież na Allegro lokalnie i wpisać po prostu hasła bank energii, magazyn energii albo ogniwa litowo-żelazowe lub też litowo-jonowe. No i tych ofert nam wychodzi dość sporo. Tutaj na przykład mamy przykład ogniwa litowo-jonowego z grupy Volkswagen Audi. Tak jak mówiłem wcześniej, część ogniw jest zamknięta w takiej właśnie metalowej obudowie. Jeżeli chcielibyśmy zmienić konfigurację takiej baterii, no to nie jest to proste, trzeba tą obudowę rozciąć, żeby taką baterię czy tam ogniwa ze środka wyciągnąć. Tutaj na przykład widzimy ogniwa z starej generacji aut typu Mitsubishi iMEV. Są to ogniwa pryzmatyczne, litowo-jonowe, w takich fajnych obudowach na śrubki, gdzie nic nie trzeba rozcinać, wystarczy tylko skręcić. Albo tutaj na przykład mamy przykład ogniw z Forda Mach-E. One także są bardzo przyjemne, z boku mają wyjścia na wszystkie bieguny, więc łatwo można zmienić ich konfigurację i dostosować do swojego systemu.
Tak więc tutaj mamy właśnie różne oferty tych ogniw, które mi się wydawały ciekawe. Oczywiście, żeby znaleźć dobrą cenę, trzeba się trochę naszukać. Wcześniej, że tak powiem, te ogniwa były trochę tańsze, teraz te ogniwa litowo-jonowe stają się powoli coraz droższe. Główny powód jest tego taki, że osoba, która mi sprzedawała te baterie, a pracuje prawdopodobnie gdzieś może na sortowaniu albo na utylizacji tych baterii, powiedziała mi, że teraz już LG dba o to, żeby te baterie nie trafiały do rąk drugich z tak zwanych nieoficjalnych kanałów i wcześniej te baterie dokładnie niszczy w ten sposób, że zalewa je solanką na czas transportu, tak więc takie ogniwo jak już dojedzie do sortowni, to jest, że tak powiem, skorodowane i do niczego się nie nadaje. Więc na ten moment jest jeszcze trochę ofert na OLX-ie, niektóre są nawet w całkiem dobrych cenach, ale może być, że powoli tego będzie coraz mniej.
Tutaj jeszcze możecie zobaczyć, aktualnie ta bateria jest podłączona, mam z niej zasiloną lampę, którą tutaj używam do mojego oświetlenia, że tak powiem, małego studia. Tak więc to by było na tyle. Dajcie znać, jakich baterii używacie i no, czy bardziej idziecie w stronę litowo-żelazowych, czy litowo-jonowych. Ja tą litowo-jonową to także później Wam pokażę. Będę używał, żeby rozbudować już istniejący magazyn baterii na bateriach litowo-jonowych. Więc ona niedługo będzie skonfigurowana tak jak tutaj. Będzie podłączony BMS, będą podłączone przewody i zostanie podpięta do istniejącego magazynu. Tak więc to by było na tyle. Hej, cześć.